Nikogo nie ma, wszyscy sobie pojechali w cholerę. Zostawili mnie tu samego jak palec. Kurde, w dupę jeża. Zostało dziewięć procent jeszcze uploadu. Strasznie wolno to idzie. Trzeba było jeść, a nie czekać na mnie, kuźwa.
Nie no, już czekali.
To kuźwa złośliwe, ja pierdzielę, no. Chlory przy ognisku. Wróciliśmy i zostałem sam. Jak możecie zobaczyć, nikogo nie ma. Wszyscy sobie pojechali w cholerę. Zostawili mnie tu samego jak palec. Dajcie spokój. Nie no, żarcik taki. Zostałem sam jeszcze przez chwilę, bo ładuję dla was film na YouTube'a. Muszę go załadować, bo musi pojawić się jutro. Jest tutaj dobry internet, ale jakiś upload jest bardzo do dupy. Ponieważ mam już ile? siedemdziesiąt osiem procent, odkąd wyjechaliśmy na rowery. Więc jeszcze trochę mi to zajmie. Ile mamy? No, siedemdziesiąt osiem procent. Muszę załadować. Załaduję się do stu procent. Wsiadam i dojeżdżam. A zmieniamy miejscówkę na tu kawałek. O, tam Radka daleko widzicie. Właśnie wyjeżdża. Tu dosłownie kawałek, z, nie wiem, z, może z pięćset metrów. To jest tam, co byliśmy z takim widokiem na jezioro. Tam zrobimy nockę i już wiemy, gdzie zrobimy spota. Spota zrobimy, jeżeli będzie padać, to zrobimy spota w tym miejscu, ponieważ są tutaj dwie pagody, można ewentualnie sobie usiąść pod tym zadaszeniem. Niestety nie dorobiliśmy się jeszcze żadnego namiotu, a przydałby się taki imprezowy jakiś namiot. E, właśnie w razie deszczu. Pomyślimy o tym. E, a jak nie, to właśnie tam, gdzie chłopaki teraz pojechali, to jest ten teren z widokiem na jezioro, bardzo fajny, taki płaski, lekko bardzo pochylony, ale fajny widok. I tam jest fajnie, tylko nie ma żadnej właśnie pagody. Jak nie będzie padać, to pójdziemy tam. Jak będzie padać, to zostaniemy tutaj. Wszystko jest w obrębie pięciuset metrów, więc myślę, że nie będzie z tym, z tym żadnego problemu. I będzie fajnie. No. Także, ale to no miejsce jest, powiem wam, kapitalne. Tutaj w ogóle jest czaszka, pokażę wam. Teraz zobaczcie. Z odciętym porożem. No. Ale takie pagody są. Można w razie czego przysiąść. No małe co prawda, ale zawsze lepsze jest to niż nic. No, to spędzimy sobie nockę troszeczkę w innym miejscu. Oni pojechali rozpalać już ognicho, bo dzisiaj będzie kociołek ala Radek. Radek robi bardzo dobre kociołki, takie w takim owalnym garku robi, co ostatnio mogliście zobaczyć. I też karkóweczka właśnie z marcheweczką, ziemniaczkami. Jezus, jaki ja głodny jestem, a od rana nic nie jadłem, a mamy godzinę, no ze trzynasta będzie. No, a kusek, jak tam akusek? Nie ma kuska, dziewięć stopni jest w aucie. No dobra, to niech to się ładuje. Ja sobie chyba coś obejrzę w oczekiwaniu na to, no bo co mam robić, nie? Skryję się trochę w perle, co by było ciepło, chociaż to jest dziewięć stopni, jak mam dwanaście przecinek sześć wolta pokazuje mi akumulator, no bo się trochę mi popyrczał i się trochę podładował.
No dobra, no to czekamy, co mamy robić. No jak tu przyjechaliśmy, było sześćdziesiąt dziewięć, jeszcze siedemdziesiąt osiem. No to jeszcze trochę. Jeszcze z pół godziny przynajmniej myślę, kurde, i co to robić przez pół godziny? Kurde, w dupę jeża. Zostało dziewięć procent jeszcze uploadu. Strasznie wolno to idzie. Strasznie wolno, strasznie wolno. Połażę trochę. Chłopaki już tam rozagrzali, czekają na mnie, kurde. Mówię im, żeby jedli, kurde, nie czekali na mnie, bo przez dwadzieścia minut przynajmniej tu zejdzie. No ale chcą czekać, no to, <laughs> to niech czekają, no. No to zobaczcie. Tak wygląda ta miejscówka pierwsza. A zaraz zobaczymy drugą. I tu przyjedziemy, jak będzie padać. Już mówiłem, powtarzasz się, Marcin. No i dobrze, będę się powtarzał. No, dobrze, że pogodę trafiliśmy. Choć zimno jest, pięć stopni. No ale odpalę sobie samochód, niech się popyrczy, po, podładuje tam tę baterię. Bo w sumie dzisiaj nie będziemy daleko jechać, tylko kawałek. No tak, ale trzeba najpierw kluczyki znaleźć. Nie wiem, gdzie są. Jak zwykle. Ja no wiem, w kurtce. O! Tak zaraz jadę, więc będzie luz. dziewięćdziesiąt dwa, Boże, to tak idzie jak krew z nosa, powiem wam. Jak krew z nosa. Kurde, ale zobaczcie, jakie tutaj ładne tereny są, kurde. Jesteśmy, słuchajcie, są to tereny bardzo bliskie terenów, gdzie tu jeździliśmy w pobliżu. A dzisiaj będąc na rowerze, no zresztą widzieliście, jest no, no z pięć przynajmniej odwiedziliśmy. Tutaj za mną jest mapa z zaznaczonymi trasami właśnie innych miejscówek. Nie wszystkie żeśmy odwiedzili, ale nadrobimy to, nadrobimy. Jutro wracając też gdzieś zajedziemy i zobaczymy. Ale tu trzeba by przyjechać kiedyś w lato, oczywiście w tak czerwiec może, nie później, bo później to już będzie dupa. W lipiec, sierpień to już jest masakra, wszędzie napchane ludzi. Sezon dla mnie się wtedy kończy. I już. A tu wam pokażę, słuchajcie, projekt mojej naklejki na grupę Vanlife Ekipa. Spójrzcie. Mam nadzieję, że wam się podoba, bo mnie bardzo. Później będą koszulki, bluzy, czapki. A, a jak? <laughs> Nie no, może, zobaczymy, zobaczymy, nie? Dużo ludzi mnie namawia, żebym na przykład koszulki robił, nie? Koszulki, ale no nie wiem, no jakoś tak trzeba zaprojektować. Nie orientowałem się w tym temacie, swoje tam tylko zrobiłem kiedyś. No ale tak, żeby robić to jakoś, nie wiem. Jezu, już bym pojechał, głodny jestem, tam żarcie już gorące na mnie czeka. Kurde, ten pieprzony internet. Nie wiem, co się zrobiło. No internet jest dobry, a upload jest do dupy. Cholera wie. Dobra, jedziemy, chłopy czekają. Już tam klną na mnie pewnie ostro. Kurde, gdzie to wsadzić? Ajajajajaj.
Wyjeżdżamy. Muszę wolno jechać, bo mam kurde tam ta, tablety, wszystko, nasze laptopy, wszystko. O Jezus, poustawiane jak widzicie. O, czekajcie trochę. Jeszcze. Rany boskie, jakie korzonki tutaj są. Tam laptop z tyłu stoi. Zobaczcie, jak ta droga wygląda, kurde, no masakra. I to tak jest w tych lasach jakoś dziwnie. Tam rowerem jechaliśmy, było dokładnie to samo. No ale już prawie dojeżdżam do drogi. Chłopy już tam stoją, widzicie? Ognicho palą. Co żeście wymyślili?
No kurna, jak grzejemy.
<laughs> Trzeba było jeść, a nie czekać na mnie, kuźwa.
Nie no, już czekaliśmy.
No mówiłem mu, że końcówka będzie trwać dłużej.
Opiliśmy się, to się jeść odechciało.
No.
Co żeście pili? Już piwo, już, już.
No jak, browarki już.
Tylko mi ja dzisiaj nie piję tego twojego, kurwa, czerw... słodkiego gówna, kuźwa.
Tak, słodkiego.
Ja się tak nachlałem wczoraj tego gówna, że zasłodziłem, nie? Ale ognicho. Na patelkipę nagrywaj, kurde, niech im tam ślina leci.
Nagrałem, nagrałem.
<laughs> No mi wysłałeś, tak, no.
Wysłałem ci chyba, czy nie?
Zobacz, jaki patencik. Dobry, nie?
A nie wycieknie z gara?
Nie, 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 nie.
Dobra, chłopak, bo to już jest gorąco chyba, tak?
No,
Tak.
Dobra, to ja idę.
dobra, to ja idę, idę. O, ja, o Jezu! Kurde. Dobra, trzeba garnek umyć. Jak tu, jak tu sytuacja wygląda? Dobra, to możemy wyłącz, wyłączać. O! Jemy sobie łyżką. Woda jeszcze ciepła, słuchajcie, kurde, z nocnego grzania. Tu przepłuczemy na piwerko, ale najpierw zjemy. Teraz prozdrowotnie czocha trzeba znaleźć. Gdzie on jest? Dwa ząbki czosnku. Bo mnie wszyscy chorzy, więc to powiem wam działa. Paki już jedzą. <laughs>
Co?
Co mówisz?
Mówię, że strasznie gorące.
Bardzo dobrze. Musi być gorące.
Bo to już się raz zagrzało, ale stwierdziliśmy, że poczekamy na ciebie.
Trzeba było jeść, kurna. Mm-hmm. Mm-hmm.
To przyprawy przyniosłeś?
Tak.
Mm.
Bardziej zdrowotnie.
Jak imbir ma smak.
No ma tam delikatny, ostry jest.
No.
Powiedz, czym, czym ty przyprawiasz, że mnie ten...
Tak jak ten gościu mniej więcej. Kurkuma i imbir mam.
A pokaż, a ja też przyprawię.
No to nie jest, to jest prozdrowotnie, nie wiem czy lubisz.
Tak, bo one są doprawione dobrze, to jest.
No bo ja wszystko doprawiłem.
Ale ja nie doprawiam, ja do wszystkiego to sypię.
Ja rozumiem.
Ty, daj mi też trochę czosnku.
No to ci musisz sobie wziąć główkę i sobie od, odtrzypać ten.
Hehehe, tyle aż zjesz?
No.
Nie za dużo?
Co to, dwa ząbki to dużo? Na dzień to mało.
Kurkumę spróbuję, zobaczę, ale...
Tam mam w samochodzie, tam jest ten. Wiesz, bo kupiłem całą, całą główkę, wiesz?
A już mi się nie, nie chce mi się jeść.
No i sok pomidorowy też lubię.
Kurkuma jest dobra do rosołu, jak chcę, żeby rosół był bardziej taki żółty, nie?
Mm. Słuchaj, odyn miał u siebie w te czwórce piecyk?
Ale
Ten na drewno?
miałem na chwilę, kurwa, użył raz chyba.
No właśnie. Nie, bo tak rozmawialiśmy z Radkiem o piecyku właśnie i mówię, że chyba odyn miał.
Mhm.
Jak ci się podoba nasza inwencja twórcza?
Bardzo ładne.
No.
Przetestujemy takiego browarka, to chyba dostałem od Maćka, o ile pamiętam. Radek, piłeś takie coś? Saris?
Chodź tu.
Jakieś takie no, zwykłe piwo, pewnie jakiś koncerniak, ale zagraniczny, więc też sobie przetestujemy. Ile to ma alko?
cztery dziewięć chyba.
Gdzie ty to znalazłeś? cztery dziewięć, rzeczywiście, cztery dziewięć, zwykły koncerniak. I to spróbujemy.
Sytuacja.
No nie da mi potestować, bo musi teraz ciąć. Akurat, akurat w tym momencie musi ciąć. Dobra, lejemy do kuflona. To pizwa złośliwe, ja pierdzielę, no.
No niech zrobi, zostaw go, co się ode mnie?
<laughs> On specjalnie to robi.
A co ty? Aha.
Patrz, jaka pianka gęsta, kurde, średnioziarnista. Pachnie jak, jak piwo.
Jak kupa.
Kurna, oparzyłem się, pokrzywy tu są.
Pokrzywy?
No tu rosną, koło krzaka, tego, koło ławki. Dobra, próbujemy. Zdrowie wasze, w gardło moje i kolegi tu ostoję. Ale żebym zrymował, kurde, bez sensu, ale nieważne.
Poeta, tylko głowa nie ta. Ale wiesz co?
Nie jest moje, to nie jest mój, moje typ, typ mojego piwa.
Ale nie jest złe. Ale nie jest złe właśnie.
Każde ma różne. Nie.
Ja ci powiem, nawet mi podchodzi.
Dla mnie początek tego, jak łyknę, to od razu czuję goryczkę. Finish lekko przychodzi też w goryczkę, kurde, także to tam jest skreślone piwo. Dla mnie to nie jest.
Ta, jest gorzkie, ale coś ma takiego w sobie, że...
Nie, to nie jest moje. To jest moje, to nie, to nie. To mu daję, kurde, trzy i zdecydowanie wypić, zapomnieć, nie kupić. Dziękuję bardzo. Ale przetestować można było. Dzięki Maciek, bo to chyba ty mi dałeś. Ja już nie pamiętam, mam tych kurde butelek tam porozpieprzanych, także nie mam pojęcia. Zdrowie wasze. Chlory przy ognisku.
Dzień dobry.
Nazywam się Jarek. Nie piję od godziny.
Nie piję od, nie piję od piętnastu minut. Nie, przepraszam, no łyka brałem pięć minut temu. Co za kaszel.
Kurde, no nie wiem, czy zrobić tą kiełbachę, czy nie. Ale to ma nie padać w ogóle rano? To może ma padać, słuchajcie. Jak to wygląda z pogodą? Niby zapowiadają, no jest dwudziesta trzecia.
Marcin, co ty się przejmujesz, co będzie rano?
pięćdziesiąt procent szansy, że będzie deszcz i ma padać
O, pięćdziesiąt, a przed chwilą było, że sto procent.
pięćdziesiąt, poczekaj, pięćdziesiąt procent do dwudziestej trzeciej, o dwunastej jest dziewięćdziesiąt pięć.
dziewięćdziesiąt.
A.
sto procent jest o pierwszej.
Czyli padać będzie na pewno.
Czyli na bank będzie padać. I o siódmej rano ma padać jeszcze.
A.
No, o siódmej rano to jeszcze w busach będziemy.
Nie, przepraszam. Ósma, dziewiąta, dziesiąta, jedenasta, dwunasta, trzynasta. Cały dzień ma padać jutro niestety.
Ma padać.
Więc jako, jak kiełbasa to tylko dzisiaj, panowie.
Znaczy, a jak jajecznica, to na patelni w busie.
Chyba że jutro na patelni. No. No i dobrze, jutro będzie padać. To jutro nie pojeździmy rowerami, trzeba dzisiaj iść. To ja idę wyciągnę. Idziemy?
No to idź.
Ja bym pojeździł, ja lubię.
To dobra, co, jedziemy?
Gdzie? Po nocach?
Po pijaku? Ale na bocznych nie stoją.
Teraz nie zabierają za jazdę rowerem po pijaku, więc można jeździć. A w ogóle to nie stoją, właśnie jak mówisz, nie stoją. Bo kolejny wyjazd i ja nie zjem kiełbasy z ogniska, no.
Kurwa, krótka piłka. Albo jesteś głodny, albo nie.
No jestem trochę, bo co ja dzisiaj zjadłem? Trochę ten, ja zjadłem tylko jeden posiłek dzisiaj, nic więcej.
No to jesteś głodny, to idź rób. A nie jesteś głodny, to nie rób.
Wiesz co? I ja też będę robił. Dobra.
Ale ja nie mam kija, to mam pożyczyć.
Ja mam.
Kuźwa robić czy nie robić? No trochę mi się nie chce kuźwa robić, no ale bym zjadł takie coś.
Mam jednego kija, mam.
Pijaku, gdzie jesteś?
Co?
Pijaku, co robisz?
Tabletki Spajdrowi muszę przygotować.
Spajdrowi, kurde, wciągasz nosem coś tam.
A co chcesz?
Nic, przynieś mi kryształ.
Co ci przynieść?
Wciągamy kryształ, chodź, to się nazywa. Pole namiotowe nocą. Chyba muszę przydepnąć, bo... O. Idziemy włączyć Webasto. Jest godzina dwudziesta, o dwudziestej trzeciej ma padać. I to tak konkretnie ponoć. Więc tutaj sobie o, położymy te rzeczy. Czekajcie, tu od razu o, przygotuję do spania wyro. Jak wiecie, ja odpalam samochód przy odpalaniu Webasto w celu zaoszczędzenia energii. Włączymy sobie Webasto. Ok. I włączymy sobie na maksa, albo wiecie co, inaczej zrobimy. Włączę sobie przez temperaturę. Jak to było? O, tak. Nie, nie tak. Bo teraz zrobiłem przez temperaturę. Dobra, dwadzieścia stopni niech będzie. Słoneczko i to. Cyk, jest herce. Cyk, jest temperatura. Zostawimy przez temperaturę. Dobra, dwadzieścia jeden. No, zaszalejmy, kurde, niech będzie dwadzieścia jeden.
I jest osiem stopni, zobaczymy jak to, jak to zabangla. Niech się trochę tutaj wygrzeje, bo ja dzisiaj trochę będę tu pracował na kompie. I dzisiaj mam takiego plana, że sobie obejrzę Szklaną Pułapkę jeden, bo mam ochotę na Bruce'a Willisa, kurde, obejrzeć. Tyle. Czekajcie, coś mi się z czapką stało nie tak niedobrego. O, niech się zapali ładnie. I zgasimy silniczek. I, i w ogóle i, i, i ten tego. Dobra, koniec tego dobrego. dwadzieścia jeden stopni w busie mamy. Już jest godzina dwudziesta druga trzydzieści. Kończymy na, na biesiadówę, bo zimno jakoś na dworzu, pięć stopni niby jest. pięć albo cztery. To rzucimy. Można się roznegliżować generalnie, można powiedzieć, to ujmując tak w ten sposób. Jakie tu mam bajzel na tym łóżku, to aż kurde w głowie się nie mieści. Dobra, teraz sobie czapeczka. Teraz sobie zrzucę z kamer rzeczy, żeby nie było. O, najlepiej z tej. Dzisiaj Webasto odpalałem troszeczkę inaczej, bo przez temperaturę, co żeście widzieli, powiem wam, że to chyba najlepsza metoda. Przestawić się na chwilę, przełączyć na stopnie, na dwadzieścia, wtedy szybko dogrzeje. Po jakimś czasie sobie przyjść, zobaczyć, aha, jest dwadzieścia stopni, zmniejszyć sobie na herce i dwa herce puścić i jest fajnie, ciepło. A na noc obniżymy na jeden dwa. Wtedy będzie fajnie, znośnie, cicho, ciepło i cicho przede wszystkim właśnie. O. No i dobra, jeszcze muszę zrobić dla was film na jutro, znaczy przygotować go do publikacji, bo już jest na YouTubie. Tylko tam sprawdzić co nieco trzeba, obejrzeć sobie film, Szklaną Pułapkę sobie obejrzę, bo mam ochotę i będzie zajebiście. Ale zanim do tego przejdziemy, to wam powiem, co ja wam chcę powiedzieć. W ogóle chyba to ściągnę, bo mi gorąco jest tutaj. I powiem wam o swoim marzeniu, które chciałbym zrealizować w końcu. To, co zaraz powiem, nie spodoba się co niektórym, ale generalnie szczerze powiem, mam to w dupie. Naprawdę mam to w dupie, bo jest to moje marzenie. I czy się to komuś podoba, czy nie, nie piszcie tego, że to jest bez sensu, coś tego, bo nie przekonacie mnie tym w ogóle, bo to jest moje marzenie, które chcę spełnić i je kiedyś może spełnię. Moim marzeniem jest mieć wytatuowane ręce tu i tu, całe, dwie dłonie, znaczy tutaj generalnie, ale to nie ma być byle jaki tatuaż, tylko to ma być tatuaż przedstawiający całe moje życie. Bo wiecie, nie lubię jakiś tatuaż, jakiś mieczyk z wężem, jakaś kurde, nie wiem, butelka czy coś tam, jakiś wilk, no wilk jeszcze może być, ale z motywem historii mojego życia, to jeszcze tak. No i chciałbym sobie kiedyś zaprojektować, żeby ktoś mi zaprojektował, bo ja nie mam zdolności artystycznej, żeby projektować takie rzeczy i wytatuować. No, na obecną chwilę nie jestem w stanie to zrobić, ponieważ jest to bardzo droga inwestycja.
No chyba że znajdzie się jakiś tatuażysta, który chce na mnie zrobić sobie projekt. <laughs> No żarcik oczywiście. No ale jakby taki się zdarzył, to czemu nie? W każdym razie to jest moje marzenie, mieć wytatuowane ręce tatuażami czarno-białymi, nie kolorowymi, bo kolorowych nie lubię. Ja w ogóle lubię tatuaże, strasznie mi się to podoba. I nie obchodzi mnie, czy ktoś tu mówi, że to jest wiocha, czy coś. Mam to w dupie, cały czas powtarzam, mam to w dupie. Mi się to podoba i chcę sobie to z czasem zrobić. Już mówiłem, strasznie mi się podoba, tatu-, strasznie podobają mi się tatuaże, zwłaszcza u dziewczyn, jak ma rękę wytatuowaną, bardzo to lubię. Każdy lubi co innego. Ja lubię tatuaże, których nie mam ani jednego. Zawsze chciałem mieć, ale jakoś nigdy nie zrobiłem. A teraz jestem stary i co? No może na starość mi się uda. <laughs> Dobra, słuchajcie, będziemy kończyć na dzisiaj. Ja sobie coś obejrzę w spokoju, tutaj zobaczę jeszcze co nieco, jak tutaj wygląda sytuacja na YouTubie. Kurde, jeszcze muszę zobaczyć ten, ten router chyba mi strasznie, strasznie prąd wpierdziela z akumulatora, bo to jest niemożliwością, żebym miał jeden, jedenaście przecinek trzy chyba, jedenaście przecinek cztery miałem volta z akumulatora po całej nocy grzania Webasto, gdzie wcześniej, kurde, on był naładowany, miał czternaście coś tam, to jest niemożliwością, coś mi tu żre prąd. Podejrzewam, to jest zasrany router, który bardzo mocno żre prąd, muszę zrobić jakiś wyłącznik. Dobra, co my tu mamy? Dobra, czyli tu jest ok. A to jest... I na pierwszego grudnia jest specjal, specjalny materiał dla Was, który wy już pewnie widzieliście, <laughs> ale nieważne. Mokre Webasto, Cinbast, montaż w Volkswagenie T cztery, czyli w moim, pewnie już to widzieliście. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Ja jestem zadowolony z tego Webasto, bo to jest naprawdę świetna sprawa. I jutro właśnie będziemy odpalać przed wyjazdem do domu pół godzinki wcześniej. Zobaczycie, jakie to jest zajebiste. No odpalam pół godzinki i mam, wchodzę do samochodu, odpalam bez grzania świec, fuch, ciepłe powietrze dmucha, od razu z kratek. Jest fajna rzecz. O, mam tutaj sobie pojem ananasa w puszce, lubię, dawno nie jadł. Wpadł mi przez przypadek w ręce, byłem w Biedronce, zobaczyłem, mówię, o kurde, ja nie, ja muszę to zjeść, nie? Dobra, będziemy kończyć, słuchajcie, widzimy się rano. Ja już ten wieczór sobie zostawię dla siebie. Chcę sobie obejrzeć tą szklaną pułapkę jeden. Mam ochotę na młodego Bruce'a Willisa. <laughs> Także widzimy się jutro. Trzymajcie się, szczęśliwej nocy mi życzcie. Mam nadzieję, że nikt mi nie wlezie do busa. No nie wlezie, bo teraz się zamykam. Ale jesteśmy na takim totalnym zadupiu, które jutro wam szczegółowo bardziej pokażę, bo dzisiaj jakoś tak czasu nie było. Do jutra.